Elo siema, cześć, witajcie na kanale Podświetlany Gaming. Dzisiaj zagramy sobie w Fall Guys, ale mm, robię dzisiaj challenge bez skakania. Okej, no to oglądajcie ten filmik do końca. Y, Ja tutaj y, sobie zmienię tryb y, na Fan Favorites. To tam to polega na tym, że jak to jest napisane, że po prostu e, no tam na jakiejś stronce Fall Guysowej ja- ludzie piszą, e, jakie mapki im się podobają i tylko te mapki na przykład są w tym trybie. Czyli nie ma jakichś e, niefajnych mapek typu Seesaw na przykład. Okej, Track Attack. E, dosyć ciężka mapka na skakanie, w sensie no bez skakania, bardzo ciężka mapka nawet. E, więc e, mam nadzieję, że mi się uda. Challenge bez skakania e, rozpoczęty. Prawie tam byłem. Jak ja nie mogę skakać. Oczywiście mogę daszować, nie? Co mi nie ukrywam, że troszeczkę ratuje sytuację, nawet mocno mi ratuje sytuację. Yy, więc yy, mam nadzieję, że to przejdę. Chociaż w sumie na spokojnie to przejdę. Dobra. W sumie nie tak na spokojnie, bo byłem przedostatni. Okej, ludzie lubią Dizzy Heights. Więc tutaj sobie przejdziemy na spokojnie. W sensie, bo teraz tak się dopiero skapnąłem, ej, nie mogę skakać, nie? Co typ idzie po tych, tych, po tych klockach, widzicie? Nie wiem, jakim cudem ja to przejdę, postaram się użyć młoteczka. Aha, świetnie go użyłem. Nie, widzowie, jak ja to przegram. Nie. Dizzy Heights bez skakania jest po prostu niemożliwe do przejścia. Ja to przegram. Przegrałem. Nie no, to są jakieś żarty chyba. Jak to znowu Dizzy Heights? Nie dość, że jestem jednym z ostatnich, to jeszcze tam na końcu pewnie się nie uda. Jeszcze tu poleciałem, no to ja już tym bardziej przegrałem. Challenge bez skakania jest po prostu giga ciężki, naprawdę widzowie. Myślałem, że to będzie, wiecie, easy peasy.
O, tak! Tym razem młotek mnie wybił dobrze. Nie, nie musiałem tam daszować, podskakiwać, czy cokolwiek. Jest! Dobrze! Na tej mapce. Jak tu się chyba bez skakania normalnie nie da. No w sumie... Chwila, bo te lilie cię odbijają, ale to tak się nie liczy. Czy ja to naprawdę przegram? Nie, dobra. Jestem, ale było blisko, naprawdę. Jestem po dobrej stronie. Tutaj naprawdę jest ultra ciężko bez skakania. Jak ktoś by myślał, że... Ty! Ja muszę zdaszować i się chwycić. Żeby nie było, to ja daszuję i chwytam, co nie? To nie ma tak, że ja przypadkiem spację klikam, nie? To tak nie ma. Ja musiałem kliknąć dash i chwycenie się jednocześnie. Przeszedłem to, widzowie! Nie miałem pojęcia, jak mam tamtą część przed tymi rękawicami zrobić, ale mi się udało. Block party! Uwielbiam block party! Tylko że w sumie, jakby tak się zastanowić, to jak będzie do skakania albo schodki, to po prostu mnie nie będzie. Po raz pierwszy nie chcę schodków na tej mapce chyba. Bo nie wiem, czy wiecie, ale jest też taka schodkowa wariacja. Jest jakby. Ale ciężko będzie naprawdę na block party. O. No oczywiście. Lód? Eee. O nie, skoki. O tym mówiłem, zobaczcie. Nie! Nie! Mój szczęśliwy skinek. Oto on. Ten tryb polega na tym, że jest ciągle Hexaring, czyli ten nowy finał. Yy, naprawdę. Nie wziąłem pod uwagę przecież tego, że ja będę musiał tutaj skakać. W sensie z daszowaniem to ja ewidentnie nie wygram. O! Ho! Udało mi się przeżyć, nie wiem jakim cudem. Yy, ja tutaj prawdopodobnie przegram, bo bez skakania to to będzie nieziemsko trudne po prostu, nie? Yy, to będzie... Właśnie o tym mówiłem. Teraz wybieram, yy, no, no duo show wybiorę i zagramy sobie duo yy, tam z jedną rundkę. Jakby ktoś nie wiedział, na czym polega duo, to duo polega na tym, że jestem ja i jeden typek i jesteśmy obydwaj w jednym składzie.
Czekajcie. Nie tak chciałem, ale jestem, dobra. Znowu jedyna szansa jest tylko w młot... w młotku. Ale tu nie ma młotka, halo, jak ja to mam przejść bez skakania Dizzy Heights? Przecież tutaj młotka nawet nie ma. Jak ja tego nie przejdę, to ja już nie wiem. Aha, tu się dało wskoczyć. O rany. Team Tail tak, czyli ogonki. E. Idę tam do niebieskich, bo oni mają ogonki. A przynajmniej ten typek. Jesteśmy jako pierwsze miejsce. Stamping Ground. Oj, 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 bez skakania no będzie bardzo ciężko, nie ukrywam. Czy... Ła! O! Dobrze! O nie! Okej, jesteśmy. Blast Ball! Mój ulubiony finał normalnie. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest mój ulubiony finał. Nie! Ah. Tak czy siak, to było na tyle z dzisiejszego odcinka Challenge bez skakania. Jeśli chcecie inne challenge, to yy, wiadomo, piszcie w komentarzach pomysły. Yy, ja tutaj się będę z wami żegnać, tylko subskrypcję, dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę, yy, piszcie komentarz, jaki inny challenge oczywiście. No i co? Do zobaczenia, na razie, no i cześć, pa pa!